O kurwa. Siema, z tej strony zaMOTany. Witam Was w teście Fiata Punto Evo. W dość ciekawej konfiguracji, widzicie, auto jest czerwone. Ja jestem ubrany dzisiaj pod kolor i to będzie bardzo szybki odcinek. Zapraszam do testu. Zapytacie, co ciekawego może być w takim miejskim samochodzie jak Fiat Punto. Już Wam to tłumaczę, bo mianowicie tutaj pod maską mam do czynienia z silnikiem jeden cztery turbo o fabrycznej mocy stu trzydziestu pięciu koni, ale po pewnych modyfikacjach dość drobnych, które poczynił właściciel, mamy do dyspozycji teraz dokładnie sto dziewięćdziesiąt koni, które rozpędza ten samochód do pierwszej setki w około osiem sekund. A to jeszcze sprawdzimy później. Sama historia modelu zaczyna się od roku dziewięćdziesiątego trzeciego, kiedy na rynek wyjeżdża pierwszy Punciak pierwszej generacji, no, który nie był dość urodziwy i, i głównie teraz służy do dostarczania pizzy. Tak mniej więcej tu wyglądał, możecie zobaczyć. Nie jest za piękny. A druga generacja to jest już troszeczkę inne auto. Odzieli on podłogę z Corsą D. Jest to już fajne auto, dobre, miejskie, wyglądające naprawdę przyzwoicie. To jest również taka druga generacja, tylko po już mocnym lifcie. Dokładnie dwa tysiące dziesiąty rok to był moment produkcji Fiata Punto Evo, czyli dokładnie tego modelu. I trwał on przez tylko rok czasu, bo później pojawiła się kolejna już ewolucja tego modelu, kolejny lift. No i Evo zostało takim rocznym, tylko roczna sprzedaż tego modelu i Sama linia Punciaka jest naprawdę ładnie poprowadzona.
I tyle.
Jest to bardzo proporcjonalne auto, które swoim kształtem zachowuje proporcje w każdym możliwym aspekcie. Po prostu lampy są świetnie tutaj dopasowane do karoserii, zderzak nie wystaje, mamy tutaj ładne plastiki, przetłoczenia. Do tego bardzo fajny wydech, jest to wydech nieoryginalny akurat, ale on bardzo pasuje do tych felg srebrnych, które mamy w tym miejscu. I po prostu całokształt tego samochodu jest naprawdę poprawny. Jest to, widać, że to jest po prostu włoskie auto z taką nutką elegancji. Wracając do sportowych akcentów, mamy tutaj bardzo fajne tarcze nawiercane oraz nacinane, więc tutaj z hamowaniem naprawdę nie ma problemu i z tą mocą ten samochód no, naprawdę po-, hamuje po prostu poprawnie, bo nie są to powiększone tarcze, natomiast yy, przez nacięcia i nawiercenia naprawdę wystarcza to, żeby nie grzać tego układu hamulcowego i samochód po prostu będzie, będzie dla niego wystarczający. Również te lusterka, które są takie dość obłe, w chromowanym kolorze, nawet takie lusterko można się przejrzeć, dziewczyny mogą się pomalować i bardzo to fituje z jak już wspomnianymi srebrnymi felgami, oryginalnymi z Fiata siedemnastkami, które są dość duże jak na taki samochód, bo no, sam samochód nie jest spory i świetnie to akcentuje. Przechodzimy sobie teraz do przodu tego bolidu, czyli do jego serca, wspomnianego już silnika jeden cztery turbo o oznaczeniu Multi-R, który Jest po pewnych modyfikacjach i o kurwa, nawet mamy mapę zaraz na wierzchu, napisane jak chuj, sto dziewięćdziesiąt koni, pogromca Abartów. No, jeden cztery, dwa zero T F S I, kurwa to nie jest już. <laughs> Ale gówno. Już na pierwszy rzut oka widzimy tutaj turbinę Garretta, która jest hybrydową wersją i pozwala na zwiększenie właśnie mocy do stu dziewięćdziesięciu koni. Potencjał nawet może być wykorzystany w okolicach dwustu dwudziestu koni, natomiast właściciel nie chciał tego robić, bo wymagałoby to już zmiany wtrysków i ogólnego zaglądania do silnika. A poza tym mamy jeszcze intercooler z firmy F M I C, który pomaga nam tutaj troszkę w zapewnieniu większego przepływu powietrza w tym samochodzie. I brakuje nam jeszcze zimnego dolotu, no, który by dopełnił całkowicie przepływ powietrza. Na pewno byłoby łatwiej temu pojazdowi, żeby się rozpędzać i wkręcać tą troszeczkę większą turbinę. A poza tym mamy tutaj typowy przegląd taki zrobiony, czyli wymienione świece, oleje, filtry, cewki. Po prostu właściciel zrobi to z głową i jest gotowy na eksploatację tego samochodu zgodnie z jego przeznaczeniem, a może i raczej nie, bo chyba nikt się nie spodziewał, że taki zwykły Fiacik będzie miał ponad sto dziewięćdziesiąt koni. Przechodząc do wydechu, nie mam tutaj niestety nic nadzwyczajnego, ponieważ nie ma tu pociągniętego całego układu od katalizatora, jakiś catback, cokolwiek w tym temacie. Mamy tu po prostu zwykły przelot, wywalone dwa tłumiki i no, jest to po prostu naprawdę wystarczające w tym samochodzie. Dźwięk jest naprawdę fajny, ale można było to zrobić lepiej, robiąc downpipe i ewentualnie wyrzucając katalizator, bo to już dźwięk się zmienia diametralnie i naprawdę możemy tu wyciągnąć świetne dźwięki z tego samochodu. Ale posłuchajcie, jak on brzmi nawet na tym setupie. Jest naprawdę fajnie. Bagażnik w Punciaku ma dwieście siedemdziesiąt pięć litrów i jak na razie chyba wypada najgorzej, jeśli chodzi o test debila, ale może to z racji tej tutaj, tego panelu, który ogranicza nam troszkę um, komfort. No ale przecież bagażniki nie są po to, żeby komfortowo w nich podróżować. Tu się wozi zwłoki frajerów, którzy obrażają chyba Fiata. Pozycja w Fiaciorze, jak na to jakim jest samochodem, czyli dość małym, jest naprawdę fajna i komfortowa. Nie mogę się tu przyczepić na jakiś brak miejsca na nogi, czy żebym siedział yy, nie, niekomfortowo. Jest to naprawdę fajnie yy, i myślę, że można tutaj spokojnie nawet z tyłu yy, podróżować. Jeszcze się zmieści. Zrobimy test siadania za samym sobą, ale to za chwilkę. I Naprawdę podłokietnik jest fajnie umiejscowiony, wszystko jest takie poręczne. Kierownica jest, jest tutaj fajna, sportowo obszyta, to sobie zrobił właściciel. Jest taka mięsista, możemy tutaj poczuć taką nutkę sportu, bo jednak to auto ma troszkę emocji z siebie oddawać po tym tuningu, ale muszę się przyczepić do jednej rzeczy, czyli mianowicie do fotela i kierowcy, i pasażera z przodu, ponieważ jest on troszkę stołkowaty, jest to takie krzesło i siedzi się tutaj po prostu, jest wysoko
Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko.
i no, mogłoby to być troszkę takie bardziej wyprofilowane, żebyśmy siedzieli tak bardziej wcięci w ten fotel, żeby on był z, integralny z naszymi plecami, a tu troszkę tego brakuje. Natomiast oddam to, że są to fotele kubełkowe, które świetnie trzymałem nawet jeszcze zanim ruszyliśmy, już czuję, że ten samochód nie będzie, nie będzie w nim problemu wchodzić w zakręty i nie będę po prostu latał dupą po fotelu, tak? To jest naprawdę fajne i możecie zwrócić uwagę na konsolę środkową, która jest bardzo fajnie zrobiona. Mamy troszkę tego piano black, to się palcuje. No to kto, kto co lubi, mi się akurat piano black podoba, tylko trzeba troszkę o nie zadbać i czyścić to. Zmiana, lewarek zmiany biegów jest też bardzo fajny, ręczny w świetnym miejscu, możemy się pobawić, zaciągnąć sobie awaryjnie na, na rondzie w razie potrzeby. I to myślę, że jeśli chodzi o środek, to moja ocena to osiem i pół na dziesięć. Naprawdę, jak, jak na to, że to jest Fiat, bardzo fajnie. Standardowo jak przy każdym samochodzie, test siadania za samym sobą. Robimy go właśnie w tym momencie. A co z tego wyjdzie, to zaraz się przekonamy. No, jak na to, że mamy tutaj kompaktowy samochód, który jest głównie z przeznaczeniem do miasta, to siedzę tu bardzo wygodnie, mam dużo miejsca nad głową i nawet siedząc za samym, za samym sobą w tym momencie, kolana mam, wiadomo, dotykam fotela, ale jest bardzo, bardzo poprawnie i nie mogę się doczepić tutaj do, do niczego. Poza tym fotele są bardzo wygodne, mają świetne tutaj przetłoczenia, takie no, pseudo, takie jak z Audi, um, pikowana skóra, tak? Tylko to nie jest skóra akurat. Ale naprawdę bardzo pozytywnie. Wracając już na przedni fotel, przechodzimy do najfajniejszej czynności, czyli jazdy i będziemy testować tego bolida, jak wchodzi w zakręty oraz przyspiesza. Trzymajcie się mocno. Pierwsze odczucia jazdy Punciakiem są naprawdę przyjemne. Mamy tutaj, jak już wspomniałem, dość taką wysoką pozycję, siedzimy jak na krześle, ale jest naprawdę wygodnie. Pomimo tego twardego zawieszenia, które już wyczuwam po samym takim bujaniu się, to jedziemy komfortowo, czuć troszkę to zacięcie, troszkę tego sportu i no już, już spodziewam się, że to auto może nas troszeczkę zaskoczyć w prowadzeniu na zakrętach. Na pewno będzie tutaj co opowiadać.
Mamy tu manualną skrzynię pięciobiegową, która jest bardzo intuicyjna i lewarek ma dość długi skok, co jest no, bardziej takie do auta miejskiego podobne, a takim jest właśnie Fiat Punto, więc nie możemy tutaj wymagać od niego jakiegoś mega sportu w każdym aspekcie. Jest to na pewno bardzo wygodne i skrzynia robi taki fajny opór. Jakbyśmy tu wsadzili jakiś short shifter, to już na pewno byłoby troszkę ciekawiej i myślę, że jest to do zrobienia. Na pewno zarzucę taką propozycję właścicielowi, bo to dodałoby takiego smaku do tego samochodu. Teraz przejedziemy po paru dziurach, więc będę mógł opisać troszkę, jak ten samochód wybiera nierówności. I szczerze, to naprawdę jest, jestem pozytywnie zaskoczony, ponieważ ta, jak na takie małe auto z dość twardym zawieszeniem jest bardzo komfortowo i możemy bez problemu nie obawiać się o, nie możemy, nie, nie musimy się obawiać o nasze plomby, czy nam powypadają. Naprawdę jest to bardzo fajnie wytłumione to zawieszenie i świetnie sobie radzi na naszych wspaniałych polskich drogach. Jedyne, do czego mogę się doczepić, to troszeczkę taki luźny układ kierowniczy, no ale to w końcu będę to powtarzał i powtarzał, miejskie autko, które no nie ma być jakiegoś zamierzenia na, na tor i tutaj po prostu mamy ten układ kierowniczy bardzo taki mięciutki, świetny do miasta. Mamy tu również opcję City, jak widać na tym przycisku, która powoduje, że na kierownicę można kręcić tak naprawdę jednym palcem i jest to bardzo świetne udogodnienie w trakcie parkowania. Mamy trochę prostego. O, bardzo przyjemne przyspieszenie. Nie wiem dokładnie, ile to będzie do setki, to za chwilkę sprawdzimy, ale naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony i czuć, że to auto mało waży i zbiera się od razu. Jak tylko przekroczymy trzy tysiące obrotów, ta turbina zaczyna dmuchać nam i no, wrażenia z przyspieszenia są bardzo fajne. Oczywiście też hamowanie jest świetne, bo już wspominałem o tych hamulcach nawierconych, nacinanych. Czuć, że to auto po prostu z naciśnięciem pedała od razu reaguje na, na to, na nasze komendy, od razu jest reakcja i samochód świetnie hamuje. Kolejna rzecz, którą mogę troszkę tutaj, na którą mogę ponarzekać, to jest wyciszenie, ponieważ w tym aucie jest dość głośno i to już nie chodzi nawet o sam wydech, który tam nam dudni z tyłu, tylko po prostu ogólne wygłuszenie samochodu, słychać tutaj wiatr, słychać koła, opony, no i jest minimalnie przeszkadzające, ale no, to nie jest auto na trasy, które ma być jakąś S-klasą, tak, wygłuszoną, gdzie słyszymy tylko muzykę i dźwięk silnika. O, i teraz mamy mały zakręcik. Sprawdzimy sobie, jak Fiacik wchodzi. O, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony.
dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę w zakręcie to już jest naprawdę pozytywnie. Ostatnio tyle wjechaliśmy w Audi, Audi Quattro, które ma stały napęd i no, przyznam, że Fiacik sobie lepiej poradził z, z tym zakrętem. Może to też kwestia opon, może kwestia tego, że to lżejsze auto, bardziej bym celował w to, ale to nie, jest, nie znam się aż tak na tym. I to charakterystyczne pikanie to jest limiter prędkości, który przypomina nam, że przekroczyliśmy sześćdziesiąt na godzinę, co osobiście mnie <laughs> niemiłosiernie wkurwia, ale właściciel twierdzi, że uratowało go parę razy przed mandatem, więc no, jak kto lubi, nie będziemy tutaj tego wyłączać, troszkę tam po prostu będzie nam pikało w trakcie jazdy, ale no, przecież my przepisów nie łamiemy. Trzymanie tego samochodu jest niesamowite, naprawdę jedziemy troszkę już na jego limicie, ale on chce dalej, on nie ma problemu z tym, że mu tutaj przykatujemy troszkę, świetnie sobie z tymi zakrętami radzi, jest do tego naprawdę stworzony. Również jestem w stanie stwierdzić, że nie odczuwamy tutaj aż takiej turbodziury, pomimo że ta turbina jest troszeczkę większa, jest to hybryda, może właśnie dlatego nie ma tej aż wielkiej turbodziury, mamy intercooler większy, no jakby to dodać ten zimny dolot, to naprawdę byłoby już klasa. Mamy tutaj zrobione ze zwykłego auta naprawdę małą wyścigówkę. Jestem dziesięć na dziesięć dla mnie. No wiem.
Już. Już dawno. Było sto dwadzieścia.
Dzięki za dotrwanie do końca odcinka. Jak widzicie, dotrzymałem słowa i mamy w końcu coś innego niż Audi. Było to bardzo ciekawe auto i mam nadzieję, że Wam się podobało. No i mam nadzieję, że widzimy się też na następnych odcinkach z jeszcze większą dawką humoru oraz ciekawych samochodów. Żegnam się z Wami ja, czyli zaMOTany. Cześć.
Ale masz nos śmieszny tutaj.
Kurwa! <laughs> No, natomiast my tutaj mamy moc podciągniętą do dokładnie stu dziewięćdziesięciu, co pozwala temu samochodowi rozpędzić się bardzo szybko. <laughs> Kurwa. Wiesz, siedem i pół.
siedem i pół.
No to powiemy, że, że powie, powiemy, że siedem przecinek osiem, żeby było bezpiecznie.
To jest sekunda różnicy, kurwa.
I jak na przykład wykręcisz lepszy wynik, to będzie, wiesz, że o, że zajebiście, nie?
No.